Kim jestem? Mam imię, nazwisko, nawet PESEL, ale czyni mnie to bezimiennym człowiekiem. Czego to efekt głupoty czy manipulacji, by jak siwiec mieć status kurwia i gwiazdy? Wybacz mi, nie szukam w tym ukrytej prawdy. Wolę plener niż jebane pamiętniki z wakacji. Kwestia kreacji, oni chcą być celebrytami, tracąc tożsamość między handlowymi galeriami. Nie dam się zabić, pamiętając kim jestem, bo brak osobowości czyni z ciebie marionetkę. To samo powietrze dla niektórych za ciężkie, w czasach, gdzie nieszablonowość jest sporym odstępstwem. Wszystkie chcą być piękne, wszyscy bardzo sławni, choć cena pozbawi ich niezależnej jaźni. Los potrafi zakpić największe z przestępstw, nie znać odpowiedzi na pytanie, kim jestem. Kim jestem? Dla mnie pytanie bardzo proste. Jestem Łukasz Wiączek, reprezentuję Polskę. Jestem członkiem jasnej strony mocy. Jestem pijany powietrzem, mam upadki i wzloty. Kim jestem? Dla mnie pytanie bardzo proste. Jestem Łukasz Wiączek, reprezentuję Polskę. Jestem członkiem jasnej strony mocy. Jestem pijany powietrzem, mam upadki i wzloty. Ta. Ludzie nie są sobą, wolą podążać za modą, bo naśladowanie wyklucza nietuzinkowość. Co ze swobodą, jaką daje demokracja, skoro dziewięćdziesiąt procent ma mordę klauna? Po co im aura, skoro nie znają sensu? Dla pięciu minut sławy wpierdolą gówno w papierku. Pokolenie błędów chowane na mediach, dla taniej rozrywki przyniosą banknoty w zębach. Achillesowa pięta obecnej cywilizacji, mają dostęp do wszystkiego, widzą tylko lajki. System otwarty, tu przepadła intymność. Dziś zamiast C V wysyłasz list z gołą pizdą. Pozycji windą, internetowy ekshibicjonizm. Kim jesteś, nie wiem, nie umiem się obronić. Zombiaków tony zagubiły gdzieś serce. Od lat nie potrafią odpowiedzieć, kim jesteś. Kim jestem, nie muszę tu za długo myśleć. Jestem zwykłym człowiekiem i zwalczam system. Cenię co oczywiste, nie unikam wyzwania. Piotrków Trybunalski to moja przystań. Kim jestem, nie muszę tu za długo myśleć. Jestem zwykłym człowiekiem i zwalczam system. Cenię co oczywiste, nie unikam wyzwania. Piotrków Trybunalski to moja przystań.
W złą godzinę wymówił te słowa Jacek, w złą godzinę, bo w okolicy grasowała groźna banda zbója Madeja. Zbójcy ci napadali na bogatych, co jest w końcu sprawą naturalną, ale, choć trudno w to uwierzyć, ani myśleli dzielić się łupami z biednymi. Mało tego, wydawali wszystko na hulanki, swawole i inne bezeceństwa.